Cześć kochani! Tak jak widzicie po tytule, ja jadę zrobić sobie swój pierwszy tatuaż. E, jestem tak strasznie podekscytowana, że szok. E, będzie robiony on metodą handpoke. Nie wiem, czy dobrze to wypowiadam. Mm, ja zawsze marzyłam o tatuażu. Zawsze po prostu, jak tylko już byłam małą dziewczynką, zobaczyłam pierwszy tatuaż, myślałam, o kurczę, ja to tak bardzo chcę, tak bardzo tego potrzebuję. E, jak już skończyłam osiemnaście lat, mm, nigdy nie miałam jakby możliwości, znaczy miałam możliwość zrobienia tatuażu, mm, ale ciągle miałam w głowie to, że moim rodzicom się to nie podoba, że mm, zawiodłabym ich, że moja mama byłaby przeciwna i tak dalej, i tak dalej. Mimo że byłam już pełnoletnia, to, yy, no to nigdy sobie tego tatuażu nie zrobiłam. Ale jestem teraz na takim poziomie yy, w swojej głowie, że jestem na to gotowa. Skończyłam karmić piersią yy, niedawno, yy, także już mogę to zrobić, mogę to zrobić, bo karmiłam piersią <clears throat> pięć lat, pięć lat łącznie i nie miałam przestrzeni na ten tatuaż, bo jak się karmi piersią, nie można zrobić tatuażu. Karmiłam syna starszego, potem skończyłam go karmić, jak już byłam w kolejnej ciąży. W ciąży też nie można robić sobie tatuaży. Także kurczę, to jest ten czas. Powiem wam, że nawet rano obudziłam się z myślą, kurczę, może nie zrobię tego, może napiszę, że jednak nie, ale nie, ja zawsze tak o tym marzyłam, po prostu stres mnie zjada, ale to jest taki pozytywny stres. Jestem tak strasznie nakręcona, nie mogłam też spać w nocy. E, ja już od paru nocy nie mogłam spać, bo właśnie myślałam o tym tatuażu. Powiem wam, że ja do końca nie wiem, co ja chcę. Mm. Będzie to trochę spontaniczne. Znaczy, mam jeden pomysł, mam ograniczony czas. Mm. Także zobaczymy, jak to będzie wychodziło czasowo i jak będzie to szybko szło, to zrobię więcej rzeczy. A jak nie, no to jedną, maks dwie. Także jestem, jestem mega, mega podekscytowana. Idę do swojej tatuażystki. No i jak zawsze jest straszny wiatr. E, no pokażę wam coś, e, co jest często spotykane u mnie. Tym bardziej wiecie, że mieszkam nad morzem. Przeważnie pod domami są łodzie. Czy nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale no. Ale są.
Cześć kochani, po dwóch miesiącach idę na poprawkę swojego tatuażu. Ja tutaj Wam pokażę zdjęcie, jak to teraz wygląda. Ja jestem ciekawa, czy jest jakaś różnica między tatuażami na palcach robionymi metodą handpoke, a takimi z maszynką. Z maszynką, <laughs> taką maszynką. Eee, ciekawa jestem, czy może to się lepiej przyjmuje, czy może maszynką się lepiej przyjmuje, czy to może zależy po prostu od skóry, e, od, od człowieka, który to robi, jego umiejętności, czy, czy, czy nie wiem, pewnie jest wiele czynników. E, dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy mieliście wykonywane tatuaże taką metodą albo tą drugą. E, ciekawa jestem, ile to będzie teraz trwało i, i jaki będzie efekt taki końcowy, już po wygojeniu, po prostu po, po wszystkim. Także to ja tutaj Wam pokażę wszystko.